If I had to choose between you and promotion, I would.
Gdybym miał wybierać między tobą a awansem, wybrałbym awans.
No, I would sit and I'd think about it, and then I'd probably <laughs> Just kidding.
Musiałbym pomyśleć, ale chyba wolałbym awans. Żartuję.
I'm kidding. Mm. When the fuck are we getting married?
Kiedy się pobierzemy?
I gotta mark my territory.
Muszę oznaczyć teren, oszczać drzewo.
Piss on my tree. You're the tree.
Nim jesteś.
Mm. <laughs> Yeah, we're gonna have to.
Trzeba będzie im w końcu powiedzieć.
Yeah, but you know, till we both fuck you status, they're just gonna judge us.
Dopóki się nie wybijemy, będą nas oceniać.
Yeah, but they'll judge me more.
Mnie bardziej. Właśnie.
Exactly. You think it's the right time to like break policy?
To na pewno dobry moment?
Just, I'd rather tell them first than find out.
Nie chcę, żeby się sami domyślili.
Now you're afraid of used to turn you on.
Boisz się? Kiedyś cię to kręciło.
I'm serious.
Mówię poważnie, ja też.
Once you move up, once you move up, we both are
Kiedy awansujesz, jeśli... Kiedy awansujesz, oboje będziemy mogli mieć wszystkich w dupie.
everybody to go fuck themselves. All right?
Rozumiesz?
No more work.
Dość gadania o pracy.